Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, 22 stycznia. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska za Jordanię, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami i rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Dzisiaj czytamy, że Jezus powołał rybaków. To byli bardzo prości ludzie. Oni nie byli mega wykształceni, ale zostali po prostu obdarowani. My sami sobie tego nie wypracowujemy. To zostaje nam dane. A co z tym my potem zrobimy, to jest już inna historia. Pomyśl dzisiaj, czym zostałeś przez Pana Boga obdarowany za darmo. Co jest w żaden sposób niezasłużone, ale to otrzymałeś za darmo. Po prostu jesteś tym obdarowany. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrej niedzieli.